Zadanie 14. Tangens kąta alfa zaznaczonego na rysunku jest równy, no właśnie ile? Na rysunku mamy również na naszej półprostej podany punkt P o współrzędnych minus 4, 5. Zanim przejdziemy do rozwiązania zadania, ustalmy, co trzeba podzielić, aby obliczyć tangens kąta alfa. Jeżeli zaznaczymy sobie jakiś dowolny trójkąt w pierwszej ćwiartce układu współrzędnych, to zauważ, tutaj mamy jakiś punkt R o współrzędnych x, y, to tangensem będzie stosunek przyprostokątnej leżącej naprzeciwko kąta do przyprostokątnej leżącej przy kącie. W tym wypadku jest to stosunek y do x. Zapiszmy to. Tangens alfa to jest y przez x. Więc mając ten zapis w głowie, możemy przejść teraz do wyznaczenia tangensa alfa takiego rozwartego kąta. W miejsce y wstawiamy y, czyli piątkę, a do mianownika x, czyli minus czwórkę. Otrzymujemy, że tangens alfa jest równy ułamkowi minus 5 czwartych. Zaznaczamy odpowiedź D.